Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Dzień dobry krypto. Dzisiaj mam wiadomości na 16 października 2021, sobota. Co tutaj się wydarzyło w ostatnich 24 godzinach? Już jesteśmy powyżej 60 tysięcy dolarów na BTC oczywiście, więc zobaczymy sobie newsy, które mogły poprzeć te właśnie wzrosty i nie ma za dużo tych newsów, bo większość skupia się na tym, że Tether dostał karę, tak? Więc będziemy sobie o tym mówić, jaką karę dostał, zapłaci i będzie dalej funkcjonować. Jeżeli chodzi o weekend, właśnie skończyłem audycję z Adamem, pokłosie ostatniej audycji z niedzieli, także odpowiemy sobie na te wszystkie pytania od tych, którzy dodali w komentarzach swoje podpowiedzi, co można zrobić, też ocenili tą całą sytuację. Będziemy odpowiadać na te komentarze w niedzielę, powinna się pojawić audycja gdzieś z rana. Nie wiem, czy to będzie 9 czy 11, także z Adamem. Do tej pory uzbieraliśmy około ponad 200 dolarów, także 200, ja tam dołożę swoje, coś będzie 300 dolców powiedzmy w tym momencie i miejmy nadzieję, że jeszcze po tej audycji ktoś jeszcze wrzuci jakieś swoje dwa grosze. W opisie będziecie mieć link do kont oczywiście i miejmy nadzieję, że Adam, bo powrócił niestety do pracy, albo stety, żeby po prostu zarobić kolejne pieniądze na krypto i to się dowiecie również z audycji, jak sobie radzi po tej całej sytuacji i co żeśmy wywnioskowali po tych dwóch audycjach. Także zapraszam w niedzielę u Feniksa, pojawi się ta audycja, a to jest ostatnia audycja w tym tygodniu, jeżeli chodzi o Dzień Dobry Krypto. Potem spotykamy się w sobotę. Muszę przyznać, że ambasada się odezwała, także będę Was informował na bieżąco, jak długo jeszcze tutaj z Wami będę. I miejmy nadzieję, że jeszcze mi się uda napisać tą drugą książkę przed wyjazdem. Zobaczymy, nic nie obiecuję, ale wiecie, że mam Wasze maile i tam będą na pewno pierwsze te maile, ktokolwiek kupił książkę w tym całym okresie jednego roku. No, dostaniecie pierwsi informacje na ten temat. No i będziemy sobie oczywiście wtedy też dorzucać pewien upust dla tych, którzy kupili tą książkę w pierwszym roku, tą pierwszą, czyli W głowie twórcy Bitcoina. Dziękuję wszystkim za zaufanie. Przejdźmy w takim bądź razie do CoinGecko. CryptoCrew się nie pojawił, także tak polowałem gdzieś na niego, ale z drugiej strony się cieszę, bo z Adamem jeszcze tutaj miałem audycję i nie wiem, czy bym nawet zdążył. Bitcoin 62 500 dolarów. Ciekawe, czy to po audycji z Bobem Lukasem. Tam naprawdę świetnie opisuje to, co się wydarzyło. Praktycznie co do joty udało mu się przewidzieć, no, z tych ostatnich 2 miesięcy to, co się zadziało w tym momencie. Pokazuje te 60-dniowe cykle wewnątrz i jak możemy jeszcze dojść do tych Do tego all-time high i co może się wydarzyć później, żeby zwrócić również na to uwagę i jak wygląda jego teraz zakres sprzedażowy. Również zapraszam na tą audycję. Projekty, które sobie najlepiej poradziły i zobaczymy, czy z pierwszej setki jest na miejscu pierwszym Bitcoin. Nie, zobaczcie, na czwartym. Ale co to oznacza? Bardzo dużo z altcoinów teraz przechodzi mocy, czyli ludzie wychodzą z altcoinów i przechodzą na Bitcoina, żeby podnieść tą cenę i Bitcoin jest praktycznie na piedestale tych wzrostów. Tam mamy jakieś wybryki Leo Token 11,3, Huobi BTC 8,6, oczywiście Polygon 21,6 i tutaj to chyba jest związane z jedną giełdą w południowej Korei. Zaraz będziemy sobie to też przytaczać. No i widzimy, że faktycznie BTC w tym momencie ma piedestał tych wzrostów, Solana jest tuż za, Sushi, inne projekty się delikatnie obudziły, a projekty, które sobie nie poradziły, to jest Olympus minus 18,2, Stacks minus 6,8, Flow minus 6,8%. Zacznijmy od tego tweeta. Wu Blockchain poinformował nas, że mieliśmy też dodane te właśnie altcoiny na Upbit. Jest to największa z giełd w Korei Południowej. Sol na tych wzrostach i dodaniu informacji 7% w górę, Matic 30%, czyli Polygon, no i Nu 1000%. Zobaczcie, jeden projekt tutaj wzrósł, więc widzimy, dlaczego Polygon ma takie branie ostatnio, tak? Matic, Polygon, także to jest też związane właśnie z tą informacją. Oprócz tego Wu Blockchain mówi, że BTC.com, czyli mining pool, zamknie swoją działalność na Chiny. Kiedy? 15 października. I nie będzie dostępny dla społeczności z Chin. Do tego mamy też informację o F2 Pool, który też, ale tutaj mamy inną datę, 31 grudnia wyjdzie również z rynku chińskiego, czyli kolejny pool. Widzimy, jak tam zwalczają ostatnio BTC. Tutaj widzimy, że no faktycznie działają pod tym kontekstem, żeby no, nie było dostępnego Bitcoina ani dla wydobycia, ani dla transakcji w Chinach. To nie są oczywiście pozytywne wiadomości, ale z drugiej strony wiemy, że no, ten hash rate i tak sobie świetnie radzi, bo przeszło to na Stany Zjednoczone w głównej mierze. Mamy też Kazachstan, mamy też Rosję, także te kraje prowadzą prym w hash rate'cie Bitcoina. Mamy też informację ostatnio o Evergrande. Ekskluzywna chińska państwowa firma nieruchomości Yexu wykracza poza planowaną umowę zakupów chińskiej Evergrande, czyli grupy tej w Hongkongu. Ta umowa została niestety przerwana ze względu na obawy finansowe Evergrande. Także nie wiadomo, jakie te obawy są i pamiętajmy, że gdzieś tam z tyłu mamy cały czas tą sytuację z Evergrande. Pytanie, jeżeli Evergrande pociągnie S&P 500, miejmy nadzieję, że BTC, I kryptowaluty. Bitcoin ogólnie i wszystko, co tutaj się dzieje, jest odporne na to tym razem, jeżeli miałoby to z jakichkolwiek powodów zagrozić na rynkach światowych. Kiedy ostatnio byliśmy w granicach 60 tysięcy albo powyżej? Prawie 6 miesięcy temu. Zobaczcie, 6 miesięcy temu byliśmy w tych granicach, teraz jesteśmy już powyżej 60 tysięcy, atakujemy pewnie all-time high. Pytanie, czy będzie podwójny szczyt. Bob Loukas świetnie to tłumaczy, co może się dokładnie wydarzyć, więc my mamy pewien przegląd na to, co faktycznie może się tutaj zachować ewentualnie. No i będziemy obserwować, czy faktycznie plan B i stock to flow wejdzie w życie co do joty i będziemy mieć 130, 140 tysięcy, jak CryptoCrew mówił, o najwyższych rejonach gdzieś do końca tego roku. Chyba że będzie to przedłużenie na kolejny rok. I o tym też mówi Bob Loukas, który nie jest do końca przekonany, że do końca roku jesteśmy w stanie zaatakować gdzieś te rejony. Może to się przedłużyć gdzieś tam do kwietnia na przykład. Bitcoin może osiągnąć 100 tysięcy dolarów. Mike McGlone z Bloomberga dzieli się najważniejszymi powodami tego, a więc wiodący ekspert do spraw towarów Bloomberga podzielił się głównymi powodami, dla których Bitcoin prawdopodobnie osiągnie 100 tysięcy dolarów. Czyli zobaczmy, co on tutaj nam chce podpowiedzieć. Mike McGlone, główny strateg do spraw surowców w Bloombergu, zabrał na Twittera opinię, no i teraz mówi nam dlaczego. Dlatego głównym powodem, jego zdaniem, to jest to, że USA przeciwstawia się teraz Chinom w gospodarce i zatwierdzi Bitcoin ETF prawdopodobnie wraz z odpowiednią regulacją kryptowalut. Takie wiadomości już mieliśmy wcześniej. Również od głównego analityka Bloomberga ETF, Ricka Balchunasa, napisał na Twitterze, że według wielu źródeł prawdopodobieństwo, że BTC ETF otrzyma zielone światło, wynosi 90%. Ta wiadomość zepchnęła wiodącą, a bardziej już wyciągnęła na piedestał z 59 tysięcy dolarów na 60 tysięcy na krótko wcześniej. Próby uruchomienia Bitcoin ETF miały miejsce w ciągu ostatnich 8 lat, od 2013 roku. Jeśli teraz zostanie to zatwierdzone, będzie to historyczny kamień milowy dla branży kryptograficznej. A niektórzy nie wieszczą 100 tysięcy, tylko nawet 300 tysięcy. Konto na Twitterze poświęcone Bitcoinom BTC Archive napisało na Twitterze, że możliwe jest, aby flagowa kryptowaluta wzrosła nawet od 300 do 300 tysięcy po zatwierdzeniu Bitcoin ETF. Osoba lub osoby stojące za tym właśnie kontem wskazały, że po włączeniu pierwszego złotego funduszu ETF cena złota wzrosła pięciokrotnie. Podkreślili jednak, że było to złoto spot, a nie kontrakty terminowe na złoto, jak to ma miejsce w przypadku Bitcoin ETF, które oczekują na zatwierdzenie przez SEC. Mimo to wydaje się, że uważają, że uruchomienie Bitcoina ETF prawdopodobnie spowoduje wzrost ceny BTC. Jestem ciekaw, czy faktycznie ten ETF będzie zatwierdzony. To mnie tak bardzo nurtuje, bo jest bardzo dużo byczych wiadomości, że będzie tak. Pytanie, czy na pewno.
Przenieśmy się do Australii. Tutaj mamy Queensland Investment Corporation. Jest to piąty co do wielkości fundusz emerytalny w Australii, zarządzający aktywami o wartości prawie 70 miliardów dolarów. Jest podobno otwarty na inwestowanie w kryptowaluty w przyszłości. Stuart Simmons, szef walut QIC, powiedział Financial Times w opublikowanym w czwartek raporcie, że duże fundusze emerytalne prawdopodobnie będą poszukiwać ekspozycji na kryptowaluty, gdy przestrzeń dojrzeje pod względem regulacji i infrastruktury. W tej chwili istnieje wiele niewiadomych, a infrastruktura operacyjna dla inwestycji instytucjonalnych pozostaje niedojrzała, ale widzimy, że mają takie zainteresowanie w niedalekiej przyszłości, ponieważ ramy nadal się rozwijają, superfundusze mogą w końcu po prostu odpowiadać na zapotrzebowanie użytkowników, ułatwiając inwestycje w kryptowaluty. Także oby tutaj też właśnie taki australijski fundusz związany z emerytami, no fundusz emerytalny w końcu, zaczął działać również w krypto. Inwestorzy detaliczni w Wielkiej Brytanii wybierają XRP zamiast innych kryptowalut, a ADA jest na drugim miejscu. Zobaczmy. Dane udostępnione przez eToro wykazały, że w trzecim kwartale tego roku inwestorzy detaliczni z Wielkiej Brytanii zaczęli zwracać większą uwagę na szóstą co do wielkości kryptowalutę XRP, inwestować w nią więcej środków niż w inne aktywa cyfrowe. Teraz XRP stał się kryptowalutą numer 1 w Wielkiej Brytanii, na tej giełdzie oczywiście, na tym detalicznym rynku kryptograficznym. W drugim kwartale tego roku XRP odnotował 4% wzrost, a rok do roku wzrost własności, czyli swojej wartości oczywiście, wzrósł o 105%. Cardano to druga po XRP kryptowaluta, na którą zwracają uwagę brytyjscy inwestorzy. W ciągu ostatnich 3 miesięcy ADA przewyższyła Ethereum pod względem popularności, wzrastając o 11% i dając inwestorom wzrost o 1230% rok do roku w 2021 roku. Forbes wydał bardzo ciekawy artykuł, w jaki sposób 19-osobowy startup kryptowalut przekroczył Coinbase w dziennym wolumenie obrotu. DYDX, w Polsce często mówią DIX albo DYDX, <laughs> nie wiem, jak to dokładnie tłumaczyć po polsku, ale DYDX, czteroletni startup z San Francisco, który pozwala inwestorom spoza USA kupować i sprzedawać produkty finansowe oparte na kryptowalutach, przetworzył ostatnio więcej transakcji niż Coinbase. Najcenniejsza firma kryptograficzna w Ameryce, według CoinGecko 27 i 28 września DYDX odnotował 18,6 miliarda transakcji w porównaniu z 6 miliardami dolarów dla Coinbase. To pomogło DYDX-owi osiągnąć dotychczasowy przychód 75 milionów dolarów w 2021. Oczekuje się, że do końca roku osiągnie 125 milionów dolarów, a 81 milionów dolarów zysku netto, mówi 28-letni założyciel i dyrektor generalny Antonio Giuliano. Oznaczałoby to niebotycznie wysoką marżę zysku netto w wysokości 65%. Giuliano dorastał w Pittsburghu i wyjechał do Princeton, aby studiować informatykę. Podobnie jak kryptomiliarder Sam Bankman-Fried, nie interesował się kryptowalutami, zanim wszedł do branży. Po prostu wiedział, że chce dołączyć do startupu technologicznego, a później zostać przedsiębiorcą. W 2014 roku inwestor Venture Capital Fred Wilson odwiedził Princeton i tam spotkał po prostu Giuliano. Opowiedział o Coinbase, dając Giuliano pomysł, gdzie pracować po studiach. Ukończył studia w 2015 roku i dołączył do Coinbase jako inżynier oprogramowania, stając się jego setnym pracownikiem. Został przez rok, pracował przez krótki okres w Uberze, A następnie uruchomił wyszukiwarkę aplikacji kryptowalutowych, która zawiodła, ponieważ jego czas był zbyt wczesny, mówił Giuliano. Zdecydował się, że chce zbudować coś na bazie Ethereum, popularnego oprogramowania kryptowalutowego, które działa jak zdecentralizowany komputer z uruchomionymi aplikacjami. Po przestudiowaniu rynków finansowych i obserwowaniu rozwoju Coinbase wpadł na pomysł DYDX, czyli po Coinbase oczywiście. Sposób, w jaki ewoluuje większość rynków finansowych, polega przede wszystkim na tworzeniu aktywów, a następnie handlu nimi na giełdach spot. Mówi, odnosząc się do giełd, które pozwalają bezpośrednio posiadać aktywa, tak jak Coinbase robi w przypadku Bitcoina. Wtedy aktywa są przedmiotem obrotu na giełdach marż, a potem w końcu ludzie tworzą produkty pochodne na bazie aktywów, którymi ludzie chcą handlować. Wydawało się więc, że następna rzecz do zbudowania jest całkiem logiczna, mówi. Pod koniec 2017 roku u szczytu początkowego boomu na monety w kryptowalutach wylądował na 2 miliony dolarów w finansowaniu zalążkowym od Andreessena Horowitza, współzałożyciela Polychain Capital i Coinbase Briana Armstronga i Freda Ehrsama. Między innymi DYDX został wprowadzony na rynek w 2018 i pozwala użytkownikom kupować Ethereum, co oznacza, że mogą pożyczać pieniądze za pośrednictwem platformy DYDX, aby kupić kryptowaluty. No i tutaj wiemy, że ten ostatni eksodus z Chin pozwolił też wejść użytkownikom i zaufać innym podmiotom, nie tylko Coinbase, nie tylko Binance, ale też DYDX, który pnie się ostatnio w górę. Handlowcy świętują zbliżający się ETF Bitcoina, ale rynki opcji są mniej pewne. Już tutaj handlowcy wszyscy zacierają ręce, że ETF będzie zatwierdzony. Opcje za to kupna 70 tysięcy dolarów i ich domniemane prawdopodobieństwo sięga 25%. 2 tygodnie temu znalezienie inwestora gotowego postawić na cenę Bitcoina wynoszącą 70 tysięcy z 29 października było trudnym zadaniem. Jak należy w bardzo prosty sposób rozumieć to, co jest tutaj napisane, to to, że opcje wskazują, że zatwierdzenie ETF-a jest na poziomie 25%. Przejdźmy też na informację dnia. CFTC ustaliło, że stablecoin Tether Limited USDT nie był w pełni zabezpieczony rezerwami w dolarach przez 17,5 miesiąca między 2016 a 2018 roku, a Tether i jego spółka macierzysta Bitfinex mieszali w tym czasie fundusze. Chociaż Tether wskazał, że zapłaci grzywnę, nadal utrzymuje, że USDT zawsze było w pełni zabezpieczone, choć nie zawsze w gotówce. Tether Limited ustalił porozumienie z innymi amerykańskimi organem regulacyjnym, zgłaszając, że zapłaci 41 milionów dolarów grzywny za złożenie nieprawdziwych lub wprowadzających w błąd oświadczeń i pominięć dotyczących wsparcia tokenów stablecoina. Commodity Futures Trading Commission, czyli CFTC, wydała dziś nakaz uregulowania opłat z Tetherem, mówiąc, że jego stablecoin był zabezpieczony rezerwami przez tylko 6,5 miesiąca w okresie 2 lat między 2016 a 2018. Również w tym oskarżeniu podkreślono, że Tether nie przeprowadził audytu swoich rezerw, podczas gdy różne firmy księgowe zatrudnione przez Tether i firmę macierzystą Bitfinex dostarczały poświadczenia dotyczące rezerw stojących za Tetherem. Emitent stablecoina musi jeszcze zapewnić audyt, co ma znaczną wagę prawną. Bitfinex został również ukazany grzywną w wysokości 1,5 miliona dolarów w ramach ugody CFTC. Także będzie ugoda, no i teraz będzie audyt. Pytanie, co z tym audytem oczywiście, ale ze swojej strony Tether utrzymuje, że w dochodzeniu postanowieniu CFTC nie znaleziono żadnych problemów związanych z bieżącą działalnością Tethera oczywiście.
Nie ma stwierdzenia, że tokeny Tether nie były w pełni zabezpieczone przez cały czas, po prostu, że rezerwy nie były w całości w gotówce. To jest ta delikatna różnica. Ta kara nałożona przez CFTC pojawiła się kilka miesięcy po ugodzie Tethera z prokuratorem generalnym Nowego Jorku, w której emitent stablecoina zgodził się, że przez pewien czas nie miał rezerw 1 do 1 na pokrycie. No i o to tutaj chodzi. I to jest 2018 rok. Miejmy nadzieję, że Tether nie będzie miał tutaj innych problemów związanych po 2018, bo niektórzy mówią, że CFTC w tym momencie badał tylko to, co tutaj się działo od 2016 do 2019. To, co tu się dzieje, to jeszcze nie jest badane. Miejmy nadzieję, że raczej tego nie będą badać. Mamy też pozytywną informację od Binance. Jak Binance zwraca klientom utracone tokeny dzięki swojemu pionierskiemu programowi, w tym wypadku wypalania, tak? Czyli wypalania tokenów. Zobaczcie, jak to działa. Także wiemy, że Binance często pali swoje tokeny, tak? Program BNB Pioneer Burn został wprowadzony w sierpniu 2020 roku i obejmuje różne scenariusze, w których użytkownicy mogą odzyskać utracone środki. Miejmy nadzieję, że Adam skorzysta i zobaczycie, kiedy może skorzystać, jeżeli weźmie jedną sobie tutaj informację, którą też przedstawialiśmy w audycji, która będzie w niedzielę. Jeżeli to zrobi, to pewnie będzie miał większe szanse. Według Binance utracone tokeny uprawnionych użytkowników są wliczane do kwartalnych spalań Binance, podczas gdy giełda spala swoje tokeny BNB masowo, zasadniczo usuwając je z obiegu w celu ograniczenia podaży. Dzięki temu regularnemu wydarzeniu Binance zobowiązał się spalić 20% zysków giełdy co kwartał. W ostatnim kwartale spalono 1 296 000 BNB o wartości 400 miliardów dolarów. Z tej sumy 5163 tokenów BNB zostało zniszczonych poprzez program Pioneer Burn. Kwalifikujące się przypadki mogą obejmować te, w których środki znajdują się w tokenach BNB lub w tak zwanych tokenach opakowanych, takie jak WBNB, lub gdzie stratę można zweryfikować na BSC Scan, czyli jeżeli ktoś wyśle nieumyślnie, to jeszcze nie jest stracona szansa, bo na Binance widzimy, że mamy taki program. Istnieje również bardziej ogólna kategoria, w której według Binance strata w wyniku życzliwego błędu wynosi ponad $1000, ale jest mniejsza niż przewidywana kwota spalenia BNB w nadchodzącym kwartale. Więc Binance pomogło również użytkownikom odzyskać środki, gdy padli ofiarą oszustwa. Chociaż uważa się, że nielegalna działalność stanowi mniej niż 1%, tu też pomogli niektórym osobom, które zostały oszukane. I tutaj Binance wychodzi właśnie z taką informacją, że ostatnio pomogli Damien, czyli Damianowi niekoniecznie, to jest Damien, który wysłał 98 tysięcy USDC do złego adresu, ale Binance odzyskał to dzięki właśnie pomocy tutaj aniołów i tego programu dla tych, którzy wytracili tego pionierskiego BNB Burn. No, można powiedzieć, że to fajnie działa, jeżeli to oczywiście jest robione z głową i te osoby faktycznie mogą się tam zgłosić i dostać za te błędy jakieś przynajmniej środki lub całość środków z powrotem. Dobra, mamy to. Szczepan Bentyn Ci, którzy dodali audycję w ostatnich 24 godzinach, 60 tysięcy ETF czy Bitcoin to Arka Noego. Kwarantanna z Bitcoinem. Dalej jest dzienna dawka dyskomfortu Arkadiko, Dico, czyli DeFi dla Bitcoina. Zbudowana gdzie? Na STX Stacks Mainnet Live 21.10.2021. Warto wejść do Andrzeja, bo on wynajduje perełki dużo wcześniej niż ktokolwiek może sobie tutaj sam je wynaleźć. 3, 2, 1 krypto, Extreme BTC 60 tysięcy, oczy na Ethereum, jakie targety ETF i niedługo fizyczne, programowalny pieniądz. Do tego jest Jurek z analizy, altcoiny na celowniku Karola, BTC, Ethereum, Fantom i inne. Tu są kryptowaluty, kryptowujek, rozszerzenie zniesienia Fibonacciego, trend Base Fib Extension, czyli jak szukać oporu. BitBay Polska, analiza weekendowa Bitcoina. Mamy też Elevate CV, Zeitgeist, aukcję na Kusamie. Przedstawiamy projekty, sorry, ale niemiecki u mnie <laughs> nie w sosie. Przemek Kuminiecki, Bitcoin ETF już w przyszłym tygodniu, BTC 2000 w górę. No i w FX Mac ceny szaleją, najgorsze przed nami. Fil konieczny, czy warto inwestować w nieruchomości w dobie kryzysu. Jest Jarząbek, 27 dni do najbardziej oczekiwanego wydarzenia na Polkadot. Jest też kryptoraport, Bitcoin po 60 tysięcy dolarów, o krok od nowego all-time high, analiza Ethereum i innych. Jest też encyklopedia kryptowalut, poranek krypto, SEC edukuje w temacie ETF, dlaczego to robią akurat teraz. Mamy też kryptokamikadze, dlaczego nie mówiłeś, że longujemy Bitcoina? No i na sam koniec komentarze, a komentarze sobie chyba już odpuścimy, co? Zobaczcie. No dobra. Mamy. Bob to jest gość, mieszkaniec Stargardu. Łukasz Płaczek tak pozytywnie, że aż się boję <laughs> po audycji z Bobem Lukasem, no ale widzicie, że no pozytywnie nadal jest, tak? Na tym markecie. No, Łukasz Miczewski, tylko właśnie każdy czeka, aż ulica wejdzie i oczekuje tego, ale patrząc na typowego Kowalskiego, to on nie da już 50, 60 czy nawet 70 tysięcy za BTC, a mentalność człowieka jest taka, że chce mieć całość, a nie część. Więc teraz pytanie trzeba sobie zadać, kto ma albo kto będzie kupować BTC, a ulica bardziej zainteresuje na przykład Ethereum, bo coraz bardziej cena przypomina BTC z 2017, no i inne alty, a w niedługo będziemy mieć do czynienia z maksymalistami, czyli Ethereum maksymaliści się tutaj pojawią. A mi ostatnio przyszła taka myśl, że BTC może stać się korpowalutą. Oni posiadają na tyle kapitału, żeby przejąć większość, każdy zna wiele, ile pozostało do wykopania nowych i właśnie zrobi z niego jakąś własną walutę, a może raczej jako zabezpieczenie wartości dla siebie i mogą manipulować wartością, tak utrzymywać wartość, jaka ich interesuje, niezależnie od giełd, akcje czy banki centralne. No kto wie, kto wie. To jest dobra myśl, dobra myśl. Też tak może być. Andrzej B. Dzięki za tłumaczenie Feniu. Bez ciebie wiele analiz i wiadomości ze świata krypto byłoby poza moim zasięgiem. No, po to jesteśmy, żeby wam pomagać, również w świecie krypto, więc nie ma problemu. Jak to możliwe? Stary, zaje fajna robota. <laughs> Troszeczkę ostrzej było, ale okej. Przestałem słuchać wszystko inne już parę miesięcy temu, ale tylko Boba u ciebie słucham. Uwielbiam twoje tłumaczenia, najlepszego. O, dzięki, dzięki. Mam nadzieję, że wypijesz zdrowie w weekend. Jeżeli nie pijesz, to chociaż kawę dobrą sobie wypij.
Na takiej zasadzie. Wiktor, twoja końcowa refleksja o przyczynach zrobiła na mnie wrażenie i pokrywa się z tym, co sam myślę. Jak widać, moglibyśmy pogadać nie tylko o peer-to-peer. Wszystkiego dobrego, Feniksie. Również wam życzę, no, <laughs> nie jesteśmy po to, żeby tutaj gadać o psychologii, czy to, co się dzieje w naszych gdzieś tam myślach poza światem krypto, ale z wieloma z was, no, mógłbym pogadać sobie przy piwie na pewno i niekoniecznie przy piwie, gdziekolwiek i porozmawiać sobie na spokojnie o innych rzeczach, więc dzięki Marcangelo, często komentujesz, nie, czasami myślę, że ktoś pewnie sobie myśli, ty, a to pewnie sam Feniks komentuje takie rzeczy, ale dzięki <laughs> Marcangelo za to. No i innym osobom, które też tam gdzieś powiedziały wcześniej, że doceniają różne rzeczy, niektórzy nie doceniają, to też dziękuję, bo przynajmniej uczę się od tych, dlaczego nie doceniają, jeżeli napiszę, gdzie był błąd albo gdzie coś było nie tak. Także wtedy też się nauczę od was również. Dobra, mamy to. Mam nadzieję, że w weekend będziemy atakować all time high. Pytanie, czy na pewno. No i widzimy się w poniedziałek spokojnie. Będziemy informować na bieżąco. Dalej jeszcze ta audycja u Feniksa, która będzie już w niedzielę z rana. Także jeżeli będziecie sprzątać chatę, chociaż nie. Pamiętajcie, nie idziecie do pracy w siódmy dzień. Nie powinienem powiedzieć niedziela, bo niedziela to jest też dzień pracy, ale jeżeli w 6 dni się nie nadrobiłeś, to siódmy wcale. Zawsze tak powtarzałem. I ci, którzy znają tą audycję, to no, lepiej sobie wziąć jeden dzień wolny, nie wziąć. Jak zaczynałem mówić audycję, to zaczynałem tutaj nagrywać audycję, to było wziąć zawsze. Także pozostałości regionalne z jakichś tam terenów Polski, ale wziąć. Tak, mamy, przynajmniej jeszcze Polski na końcu poćwiczyliśmy. Dzięki wam się też nauczyłem 2000, że się nie wymawia 2015, 2010, tylko 2010. Także uczymy się nawzajem. Ja się uczę od was, wy się uczycie tutaj z tych audycji i wszyscy są zadowoleni. Dobra, mamy to. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.